Dobrze, czas się ruszyć. Czas się ruszyć i coś zrobić, coś konstruktywnego. Tylko co? Pogoda i reszta raczej nie zachęca. Rozładuję może sprzęt i pojeżdżę. I posłucham muzyki. Popatrzę na szare miasto. A jak już jestem w pracowni, to zrobię sobie zdjęcie. Zacznę od ustawienia tła na takim stelażu, co go mogę wszędzie rozstawić. A zdjęcie to w ogóle będzie takie trochę jak Annie Leibovitz. No ale dobra, rozstawiam tło. Znaczy stelaż, znaczy statywy. I tło wieszam. Malowane, moje ulubione, ale nie ja je malowałem, ale jest super. A to tło to już sam malowałem. Widać różnicę. Na tym nie będę siedział, na tym będę siedział. Posiedzę, popatrzę, posłucham. I lampę ustawię. Z boku duży softbox, chyba 120. Nie będę błyskał, żeby wszyscy widzieli, jak to wygląda na bieżąco, więc światło ciągłe. No i musi być czapka. Hipster. A tak w ogóle to chciałem obwieścić, że znowu wróciłem na YouTube'a. Znowu, bo tych powrotów było już kilka. Tym razem planuję publikować raz w miesiącu i mam nadzieję, że tej częstotliwości dotrzymam. Jeśli podobało Ci się, jak ustawiałem światło i też chcesz nauczyć się trochę więcej o świetle naturalnym i o świetle sztucznym, to zapraszam Cię na moje warsztaty portretowe. Najbliższy termin 18 stycznia 2025. Więcej info na moim Instagramie. Link poniżej. Jeśli chcesz z kolei nauczyć się podstaw fotografii albo nauczyć kogoś podstaw fotografii, to stworzyłem kurs online o podstawach fotografii. Link też poniżej. Wielkie dzięki, że znowu tutaj jesteście, bo mam nadzieję, że jest was tutaj sporo. Jeśli chcesz, abym faktycznie publikował więcej, więcej filmów tworzył na YouTube'a, to wszelkie zachęty mile widziane, dlatego wszelakie suby, kciuki, I komentarze, zwłaszcza te pozytywne, są mile widziane. Jeszcze raz dzięki, liczę na doping i widzimy się niebawem. Do zobaczenia.